Widzowie, z tej strony Nektu T V. Dzisiaj pokażę wam zimę w Storczykowicach. Jak widzicie, mamy tutaj taki odgarnięty śnieg. Zbudowałem też nowy budynek. Dam tutaj wam parę ciekawostek na temat tego, co się obecnie dzieje w Storczykowicach. Tu jak widzicie śnieg, odgarnięty śnieg. Na każdym rogu można go zobaczyć. Jest tu taki świąteczny klimat, bo akurat są święta, się zbliżają. Planuję też niedługo zrobić jarmark. Tu jest kiosk Fakt. Taki kiosk. Tutaj mamy śnieg. Yy, I co mam, mogę wam jeszcze powiedzieć? Nowy budynek. Tutaj może pamiętacie, było jezioro, ale ono wyschnęło kompletnie, yy, więc postawiono tutaj nowy budynek mieszkalny. Wchodząc do tego budynku, tu jak widzicie jest takie szkło, fajne, modernistyczne. Yy, można zobaczyć, to są dwa mieszkania, jedynka i dwójka. Tak to wygląda, myślę, że dość ładnie. Tutaj są, yy, jak to się nazywa, schodki, tak, półbloki yy, u góry. Okna są po każdej stronie. Tutaj jakiś, prawda, yy, biblioteczny kącik. Yy, tutaj jak widzicie, tutaj też bardzo dużo śniegu jest. Tu właśnie. Yy, co jeszcze wam mogę pokazać? Tak z lotu ptaka wyglądają Storczykowice. Yy, myślę, że bardzo ładnie. Yy. Mamy tu różnorakie punkty. Jest tu szkoła, jest apteka, jest tu nawet salon Play. To jest ciekawe. Barber Nawrocki. Pozdrawiamy pana prezydenta. Co dalej? No myślę, że to tyle. Na pewno będę rozwijał to miasto jeszcze w przyszłości. Zobaczyć kolejne filmy. Tu mamy na przykład kursy angielskiego w tym budynku. Różnorakie, prawda, miejsca. Klimat świąt już się zaczął, bo jak widzicie te białe, to co widzicie, to wszystko jest śnieg yy, zgarnięty taki, typowo jak w Polsce. Storczykowice są na wschodzie Polski. Yy, były przez długi czas pod panowaniem Rosji, Niemców, ale obecnie są polskie.
Tak to wygląda. Tu jest taki mały Chinatown, taki budynek w chińskim stylu. Tutaj, prawda, taka wieżyczka. Tu takie egzotyczne drzewa różowe. No. Jest też najwyższy punkt w Storczykowicach, czyli ta wieża, jak widzicie, duża jest. Iglica Dakanowska od youtubera Dakan, którego bardzo pozdrawiam i bardzo lubię jego filmy i ogólnie jako osobę publiczną. Z tego punktu możecie zobaczyć bardzo dużo, bardzo dużo. Fajne to jest naprawdę. Jest nowa dzielnica, Nowogród się nazywa. W tamtą stronę, gdzie wam pokazuję. Mm, tak, tak to wygląda. Tu wszędzie są drzewa, fajnie jest, tak cozy miejscami. Mm, park. I co jeszcze wam mogę powiedzieć? To tyle. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia albo do zobaczenia w kolejnych filmikach na moim kanale.